Miejski Ośrodek Kultury w Gnieźnie z dużym dofinansowaniem do swojej działalności. Będzie w efekcie realizował w tym roku 7 projektów o ambitnych założeniach, które oparto na innowatorskich opracowaniach i pomysłach.
Te środki w łącznej kwocie projektów, które na tą chwilę mamy wygrane w MOK-u, to jest 124 500 zł. To są środki zewnętrzne. Poza tym będziemy mieli jeszcze wkłady własne i tu chcę też podziękować prezydentowi miasta Gniezna i Radzie Miasta za to, że te środki nam zagwarantowali, dokładając do wygranych projektów. Te projekty pochodzą między innymi z takich instytucji jak Biuro Niepodległa, z Zachęty z Narodowej Galerii Sztuki, z Muzeum Historii Polski, Narodowego Centrum Kultury i Urzędu Marszałkowskiego Województwa Wielkopolskiego. To są jak gdyby podmioty, do których wnioskowaliśmy i udało nam się wygrać zewnętrzne projekty. A projektami są między innymi projekt, który nazywa się Słowo Kształty i tutaj otrzymaliśmy 17 tysięcy złotych, z fotografii z garażu Janusza Chlasty 39 200, Powstanie Wielkopolskie od podszewki o codziennym życiu powstańców, tutaj kwota 31 300 złotych. Drugi projekt również z tą naszą marką Domu Powstańca Wielkopolskiego dotyczy kobiet i wolności, o bohaterkach Powstania Wielkopolskiego. Jest to pewna kontynuacja, gdzie napisaliśmy w tym roku o te środki, aby pokazać rolę kobiet w Powstaniu Wielkopolskim, bo ona cały czas jeszcze swojego należytego miejsca nie odzyskała. Do tego projektu udało się pozyskać 17 tysięcy złotych i piąty projekt w tej chwili wygrany to jest Obcy Język Polski, kwota 20 tysięcy złotych. Poza tym jesteśmy też uczestnikami dwóch projektów realizowanych przez Centrum Rehabilitacyjno-Kulturalne Promyk i tutaj mamy projekt Co pan na to, panie Fredro? Promyk tutaj razem z Biblioteką Pedagogiczną miasta Gniezna uzyskał kwotę 15 tysięcy złotych z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Wielkopolskiego. I drugi projekt to jest zaproszenie do Tuwimowy, międzypokoleniowy również projekt realizowany z Promykiem i to jest kwota 25 tysięcy złotych pozyskanych też od Marszałka Województwa Wielkopolskiego.
Niektóre z projektów są już ściśle związane z nowym sezonem i powrotem do MOK-u przy ulicy Łubińskiego po rewitalizacji.
Pierwszy projekt, o którym chciałam powiedzieć, to Festiwal Fotografii z garażu Janusza Chlasty. Będzie to festiwal, który odbędzie się we wrześniu w całym Gnieźnie tak naprawdę, nie tylko w Gnieźnie, także w Poznaniu we wrześniu, łącznie z naszymi partnerami. Tutaj Miejski Ośrodek Kultury będzie partnerem wiodącym, dlatego pozyskaliśmy dofinansowanie w kwocie 39 200 zł z Galerii Narodowej Zachęta, ale oczywiście chciałam podziękować panu Władysławowi Nielipińskiemu, bo bez jego zaangażowania i ciężkiej pracy w ogóle by nie było pomysłu na to wydarzenie i nie byłoby to możliwe. Nie każdy wie, że pan Janusz Chlasta zostawił po sobie 6000 negatywów. Są to negatywy obrazujące życie w zakładach pracy, jak na przykład Polania, życie uliczne, takie z wcześniejszych lat, z lat 70., 80. Tak? Także przyrodę, także sport. I naprawdę odbędzie się ten festiwal w wielu miejscach. Mamy ponad 20 partnerów, ale z racji tego, że MOK pozyskał na to środki, to odbędą się u nas 3 wystawy. Jedna będzie w Nowej Galerii Miejskiego Ośrodka Kultury Nowomiejskiego, już będzie to pierwsza wystawa inaugurująca tą galerię. Druga w Starym Ratuszu, natomiast trzecia będzie wystawą plenerową. Również wydamy katalog na tą okazję, katalog, z którego wszyscy partnerzy będą mogli skorzystać, bo chcemy upamiętnić tą postać w takim stałym wydaniu. Ale także odbędą się u nas warsztaty fotograficzne. Także zachęcamy serdecznie, wszystko rozpoczyna we wrześniu się, natomiast my już ciężko pracujemy, żeby już dobrze wystartować. Drugi projekt, czyli Powstanie Wielkopolskie od podszewki o życiu codziennym powstańców wielkopolskich. To projekt, który również zacznie się we wrześniu i zacznie się inauguracją 70. sezonu Miejskiego Ośrodka Kultury. I będzie to impreza rodzinna, piknik rodzinny retro na wyspie nad jeziorem Wenecja. 100 lat temu chcemy pokazać, jak ludzie żyli. Również w tym miejscu odbywały się potańcówki, właśnie takie retro zabawy z muzyką na żywo. Będzie profesjonalna scena, profesjonalny zespół swingowy, będą gry i zabawy podwórkowe, sesja fotograficzna też w takim retro stylu. Także zapraszamy serdecznie. Będzie to początek września, ale również odbędzie się panel dyskusyjny. Tutaj zaprosiliśmy profesora Karwata i pana Marka Rezlera, którego jeszcze wcześniej u nas nie było, a bardzo nam zależy, żeby też pokazać te dwie osoby razem, bo bardzo korzystamy z ich naprawdę niesamowitej wiedzy, robiąc warsztaty na co dzień w Domu Powstańca Wielkopolskiego. Zwieńczeniem będzie koncert, który będzie upamiętnieniem w stronę Jana Ignacego Paderewskiego. Myślę, że o tym powiemy więcej, jak już będziemy znać termin i konkretny program. Ale będą również warsztaty edukacyjne dla dzieci, tak jak zawsze to bywało.
No i ostatni projekt o kobietach w Powstaniu Wielkopolskim to kontynuacja projektu o Pelagii Gdeczyk. W tym roku wybraliśmy nie jedną postać, tylko po prostu postać kobiet, taką zbiorczą postawę chcemy pokazać, jaką kobiety w powstaniu prezentowały. Tutaj mamy Ewę Kasprowicz, mamy Praksedę Wysocką, o której mówimy w Domu Powstańca Wielkopolskiego, ale wiele różnych kobiet, których czasami imienia i nazwiska po prostu nie znamy. Chcemy upamiętnić te postaci. Przygotowaliśmy warsztaty metodyczne dla nauczycieli. Zaprosiliśmy panią babkę od Histy, która ma 30 tysięcy obserwujących na Instagramie, także mam nadzieję, że to przyciągnie nauczycieli, żeby dalej móc opowiadać o tym niezwykle ciekawym temacie. Odbędą się warsztaty dla przedszkoli, dla klas od 1 do 3 szkół podstawowych. Odbędzie się również wystawa, oczywiście wystawa, która podsumuje to wszystko. Przygotujemy warsztaty, przygotujemy materiały do warsztatów dla szkół, takie, które będziemy mogli rozsyłać w całą Polskę, będą mogły pójść i niekoniecznie będzie trzeba odwiedzać naszą wystawę czy Dom Powstańca, ale będzie można po prostu z nich skorzystać, będąc w kompletnie innym miejscu w Polsce. No i zapraszamy serdecznie. No, będzie jeszcze warsztat dla licealistek, naprawdę sporo wydarzeń, także mam nadzieję, że ten od września do listopada ten czas będzie obfitował w takie dosyć historyczne tematy, ale myślę, że w takim wydaniu bardzo przyjemnym do przyjęcia, a nie takim ciężkim, jak to czasami bywa.
W ramach jednego z projektów wzbogacimy się także o nowy mural.
Symboliczne słowa, narodowe kształty, taką nazwę nosi nasz projekt dofinansowany z Biura Niepodległa w ramach programu Symbole Narodowe RP. Jest to projekt, do którego zaprosimy przede wszystkim dzieci i młodzież z gnieźnieńskich szkół podstawowych i liceów. Chcemy z nimi razem skonfrontować się ze znaczeniem i z ich odbiorem symboli i barw narodowych, tym, czy mają dla nich jakiekolwiek znaczenie, czy mają na nich wpływ, czy mają jakieś indywidualne przemyślenia na ten temat. Wszystkie ich przemyślenia zostaną naniesione w późniejszym czasie na wystawę oraz na mural. I w ramach takiej trochę notki wizualnej, trochę takiego graficznego przedstawienia tych ich przemyśleń, będziemy mieli szansę skonfrontować się z tą rzeczywistością, w jaki sposób młodzi odbierają te nasze symbole narodowe. W przestrzeni publicznej miasta Gniezna zaprezentujemy właśnie wystawę. Będzie ona pokazana w Parku Kościuszki oraz na zielonym zapleczu Miejskiego Ośrodka Kultury już we wrześniu odsłonięty zostanie mural, którego autorką będzie Dominika Sikorska-Remes, ale będzie ona go przygotowywała razem z młodzieżą.
Trzy projekty mają ruszyć lada chwila.
Obcy język polski to tytuł naszego projektu, który jest realizowany z Funduszy Narodowego Centrum Kultury Ojczysty Język Polski, edycja 2023. Projekt otrzymał dofinansowanie, a jest związany z tym, abyśmy przede wszystkim zwracali uwagę na nasz język, na poprawność językową. W ramach tego projektu szereg wydarzeń, które będziemy realizowali, już zaczynamy 9 maja, ponieważ na płocie przy naszym gnieźnieńskim medyku będą odbywały się warsztaty. Warsztaty, w ramach których powstaną banery, które mam nadzieję, że będą krzyczały mieszkańcom Gniezna, jak powinniśmy mówić, a jak nie. Po to są realizowane, abyśmy widzieli, że ze statystyk to wynika, że co 8 sekund popełniamy błąd językowy. Stąd ta prośba do wszystkich mieszkańców Gniezna, abyśmy na naszą polszczyznę zwracali uwagę, mówili poprawnie. A już dzień później mamy panel dyskusyjny. Przyjeżdża do nas pani Martyna Zachorska, pani od feminatywów. I znowu temat, mam nadzieję, na czasie, który Państwa zachęci i zapraszam serdecznie, bo wstęp mamy wolny. Będzie to godzina 10, 10 maja w Starym Ratuszu. Zapraszam. Potem szereg wydarzeń. Mamy plebiscyt na młodzieżowe Słowo Roku 2022. Mamy wygibasy językowe, mamy flashmob, który będziemy, no tym razem z młodzieżą organizowali na Gnieźnieńskim Rynku. Mamy pokój zagadek, nie w planach, bo właściwie to wszystko będzie realizowane maj, czerwiec tego roku. Pokój zagadek również w Starym Ratuszu. Także zachęcam, aby zwrócić uwagę na ten projekt i wziąć udział w którymś z wydarzeń. To są warsztaty dla grup zorganizowanych, ale to są również wydarzenia wstęp wolny, a całość będziemy kończyć spotkaniem autorskim z Pauliną Mikułą, która odwiedzi Gniezno, mam nadzieję, również znana postać. Drugi z projektów realizowany w partnerstwie ze Stowarzyszeniem Promyk to projekt Co pan na to, panie Fredro. I tutaj już jesteśmy w trakcie realizacji tego projektu, ponieważ odbyła się gra przestrzenna przy pomocy fotela. Uczestnicy gry przenosili się w czasie i poznali doskonale Aleksandra Fredro.
I tutaj wiemy już, że byli bardzo zadowoleni, ale również organizujemy szereg warsztatów, spotkań w Promyku, a całość będziemy kończyli świętowaniem przed teatrem, na placu przed teatrem w czerwcu, w same urodziny Fredry, albo ten moment tego tygodnia właśnie jego urodzin. Mam nadzieję, że to wspólne świętowanie z Gnieźnianami będzie bogate zarówno w czytanie twórczości Fredry, ale również w tańce, również piosenki do jego wierszy i artystyczne dzieła, które powstaną w ramach warsztatów. I jeszcze jeden z projektów, który będziemy rozpoczynali właśnie w czerwcu, zaproszenie do Tuwimowa. To również rok Tuwima, stąd zaproszenie do Tuwimowa, międzypokoleniowy projekt, w którym również poznamy twórczość Tuwima i to nie tylko dla dzieci, również dla dorosłych, który zakończy się świętowaniem, tym razem na Gołąbkach, takim międzypokoleniowym, który też pozwoli nam lepiej poznać tego twórcę.
MOK w ramach wkładu własnego musi łącznie dołożyć do projektów 26 tysięcy złotych.